Gram na tą szmatę zajebaną. Nasz support wysłał serca, a ja nienawidzę kokosów. O Boże, już odpalam ligę.
Co to kurwa jest? Ej, ktoś mi na koncie grał? Nie no, k- ja wczoraj grałam w ligę, Kuba. To o co chodzi z tym skin? Honor level piąty!
Dwa słowa chyba zbytnio. <laughs>
<laughs>
Dobra, oddaję ci.
Dzięki. A powiedz mi, czemu ty nie jesteś w szkole?
Czepiam ci te włosy. Co? Jaka szkoła w niedzielę?
A, dzisiaj jest niedziela! <laughs> Kur... Kur... Kur...
Ale znowu z kamerki cię słychać.
Ciebie z kamerki, kurwa, słać. Halo, kur... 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 Nikt, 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 nikt.
Rengar tu idzie chyba.
Satan, jak się zbekam, to ci będzie to przeszkadzało?
Nie, znam Seba.
To zbieraj się.
Nie, kurwa nikt nie beka potężniej niż Seba.
Dawaj. Pola ma potencjał.
Zaraz zobaczymy.
Czasami jak Pola żygnie, to
Znowu na łyżwy? No i to potem...
Co?
Z...
Dobra, mamy wszystkie czerwie jak coś.
No nie wierzę, kurwa, w to, rozumiem!
Ja, P D.
wgrywasz w niego.
A, a jak wygląda wasz bot? Po, pokaż staty bota.
Ja wygrywałem Ellie.
zero, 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 zero.
Ej, czy ty trafi...
Nie!
Czy...
Nie! Żartuję.
Wymutuję ci zaraz. Wymutuję ci zaraz. Okay.
Żartuję przecież.
Patrz, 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 patrz. O, nie patrz jednak, nie patrz, nie patrz.
Na parking, na luźnej gumie jak bungee. Normalny chłopak i smak.
To... Chodź tu, kurwo. Dobra. On w ogóle...
Pamiętaj, im więcej maestrii, tym, tym gorszy gracz.
On...
Tak, bo ostatnio Fiora mi otworzyła dupę od środka, kurde.
<laughs>
A miała tylko dwieście tysięcy.
No, dzień dobry.
No trochę wolniej, trochę wolniej, dobra, bo trochę ci nie rozumiem.
Dzień dobry.
Jak to zapierdalasz? No cześć, cześć.
No na mnie Eminem mówią.
Zajebiście, ale no wypierdalasz.
Być takimi debilami, żeby z nożami, maczetami naparzać się jak idioci. A Norberta nie mogłam operować, bo jakiś jeden z was durnie leży od iluś godzin na bloku i w ogóle nie wiadomo, czy przeżyje.
Ilona, honor klubu. Wym...
<laughs> Ja pierdolę. A właśnie, czekaj, pokaż to.
O, to ja jestem.
<laughs> I kurwa jumpscare.
Ała. Ała. Ja nie mogę w ogóle przeklinać, tak?
Yy, kurwa, cwe, pełni. No i co?
To czemu ja dostaję bana cały czas?
Mm, bo jesteś casting. Bo mikro trzynaście plus.
Jezus, dla jaj powiedziałam, że mam tyle lat i, i oni serio to myślą... <laughs> Jestem...
A ja się cofam, wiesz, bo <laughs> mam takie low, że to jest...
Dobra, idę się zabić!
Ja naprawdę nie rozumiem czasem graczy Yasuo. O. On ci spierdoli.
Kurwa, ale sraka, ja pierd...
No. Kurwa! No.
No, bo Heimer kurwa będzie loda robił! Pierdolę to siedzenie prosto. Ujebane nogi mam na biurku.
A potem, o, mam tytanowe wkładki.
No chyba nie!
Mam rację.
Nie, akurat nie zawsze. Nie, ta Briar Kryt to ty nawet nie powiesz mi, że to było blisko racji.
<laughs>
Jak ty chcesz mi powiedzieć, że to się nazywa racja, to kurwa cały świat jest w błędzie.
A czekaj, a ile miał tych podejść w ogóle do tej Brian?
Za dużo.
Chuj.
Pokona...
Tak średnio wiem.
No i... i...
<laughs> Chyba, chyba, chyba internetu nie ma.
Dobra, chyba mu wierzę, chyba mu wierzę.
Halo? Halo? No i właśnie kurwa ginę przez ciebie.
No, a mnie właśnie Gwen bije.
No, a mnie bije kurwa trój, czór, trójka. Chodź tu.
Nie no. Zabij się, Pola, zabij się!
Gdzie on, kurwa?
I w nas się wbija trójka. Nasz dżungler stoi i się patrzy. Nie, ten Mundo jest do wyjebania, report.
U. U.
Anyways, anyways, anyways.
U.
Jest, jest.
Lejnowanie na to gówno jest kurwa okropne.
E, Jest straszne po...
I to nawet nie jest jakikolwiek
Chuja zrobi. Tak jak każdy matchup na topie.
Zabiłam tego milion. Zabiłam tego milion.
No.
Drapiąc się drugą ręką po dupie będę.
Kurwa, gdzie to jest?
Ale ja im biorę tier dwójkę w takim razie.
Wiesia, o, o, a Wiesia the loco.
O mój Boże.
I Wiesia and the way.
Nie no spoko, ja jestem aż support, nie? Gracie tak czasami.
No i dobrze.